A, Jarek! Stój! Ty zobacz, już po robocie. Ty zobacz.
Ja mówiłem, że jak, ja mówiłem, że jak tutaj spojrzy na ten wóz, to od razu się połamie.
Na zakręcie. Nie no, bo za szybko szło wszystko, widzisz.
Hmm, cholera. Dobra, chwila, moment i naprawię. Ale dobrze, że to się stało tutaj na podwórku, a nie gdzieś w trasie na dwukierunkowej, bo dopiero by była bieda. Dobrze, że mam w zapasie dębowo, to się wymieni. Widzisz, Agnieszka, mówiłem, że wczoraj pojadę do lasu, nowe loble wytnę, to ty nie.
A co, ja cię trzymałam?
Mówisz, że wytrzymają.
Trzeba było jechać.
Ile tego łańcuszka uciąć? piętnaście centymetrów starczy, czy dwadzieścia?
No to patrz ile tam. Chłopie.
Przystukuję na takie coś teraz. Tu. Do tego.
Agnieszka, on stoi tak by jemu codziennie był nakładany ten półszorek.
Co? No bo my już parę razy nakładali.
A.
Ja mu sześć razy na dzień zakładał, żeby go oswoić.
To zakładać już, nie?
Nie, trzeba ten, poluzować, Darek. Dobra, wy tatę też wieziecie na tym wozie?
Dobra, wy, Darek, my ciągniemy wóz, a wy konia.
Świa świadków też nas tu je.
No jak, tak oba dzieci ciągną?
Tak.
Jarek, wskakuj w ołoble, my będziemy pchać.
Albo tak, Jarek, bo, a my będziemy pchać, lepiej będzie.
Co wy szalone, tam kurę pociągniecie?
Chodź.
Wija!
Wio, Jarosław!
Para!
Ja, heja, heja, razem, razem!
Ja!
I powiedz mi, misiu, czy to nie jakaś patologia jest? No powiedz mi. Ja się najlepiej z tobą dogaduję z tego towarzystwa. Naprawdę.